Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na czwartego marca. Karty na czwartego marca. Zobaczymy, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze, do, miłe słowa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i zobaczymy. Praca, dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat jutrzejszego dnia. Wasza rola. Zdrowie. Co Wy tu macie w głowie, moi mili? Miłość. Miłość na jutro. Wiadomość z góry dla Was. I karta wyrocznia. Karta wyrocznia. Karta wyrocznia dla Was. Niech będzie. No i sprawdźmy, co w pracy na tego czwartego. Uuu, tajemnice jakieś. Jak macie jakieś przeczucia, czujecie, że coś jest na rzeczy, to jest, moi drodzy. Czego te tajemnice będą tutaj dotyczyły? O, nowy początek jakiejś pracy. Coś się dzieje, jakieś decyzje zostaną podjęte. <clears throat> No. Coś się skończy po to, żeby musiało się coś zacząć, ale to jest wszystko w tajemnicy przed wami. E, uważajcie, to ja nie mam zwolnień z pracy czy jakichś takich różnych rzeczy, ale może coś się dziać wokół was w pracy, nawet niekoniecznie mm, może to dotyczyć was, bo tu się pokazuje takie szersze spektrum jakiejś sytuacji. Decyzje zostaną podjęte dosyć szybko, są, e, jest zakończenie jakiejś sytuacji i nowe początki. Co przy domu? Uuu, zmienicie na coś, na jakąś poważniejszą sprawę zmienicie zdanie. Bo czekaliście długo, nic się nie działo. Może dotyczyć hmm, stresującej sytuacji przy domu, między e, małżonkami, w relacji. Może być tak, że czekaliście na coś, się nie doczekaliście, zmieniacie zdanie, bo już nie chcecie martwić się i stresować. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Uuu, nerw was jakiś chwyci jutro. Coś postawicie komuś granicę. Dlaczego tak?
Bo jakaś szansa, która była, na co mieliście jakby, coś na co mieliście szansę, to już odchodzi w niepamięć, dlatego że nie ma propozycji i wy się tutaj moim zdaniem zdenerwujecie na kogoś i wypowiecie swoje zdanie i tupniecie nogą, powiecie i basta. W ten sposób. Jaki rezultat dnia? Rozmarzenie. I to jest zawsze efekt tych emocji moim zdaniem, że tu się zdenerwowaliśmy i pomyśleliśmy sobie, rezultat dnia jest taki, że nie chcecie tego, co przy was. Rozmarzacie się, patrzycie w przyszłość. Nawet karty pokazują, że możecie planować. Powiem wam szczerze, że po tej jakiejś, po jakiejś akcji te karty mówią o tym, że odetchniecie. Bo coś było byle jakie, bo trzeba by było coś tam zrobić, jakieś decyzje podejmować. Coś było tutaj byle jakie i karty pokazują, że nie wiadomo, ile by trzeba było zapłacić, nie wiadomo, co ta osoba może tam czuła, nie wiadomo, czego, jakie były oczekiwania. Dużo bardzo niewiadomych. Jaka wasza rola? Zawalczyć. Jak będzie trzeba, to zawalczyć. W szczególności przy pracy. No, jeżeli chcecie, bo tu karty pokazują przy pracy, że coś zaczyna się nowego. I teraz jaka wasza rola? A właśnie się, że się wepchnąć między wódkę a zakąskę. Słuchajcie. A właśnie, że zawalczyć o coś. Karty pokazują, że a, bo może ja nie jestem gotowy, gotowa, żeby, nie wiem, objąć jakieś stanowisko albo żeby za kogoś tam skoczyć na jakieś miejsce. Nie, moi drodzy. Moim zdaniem trzeba zawalczyć, bo tu karty pokazują szansa. W szczególności przy pracodawcy może zawalczyć o jakieś sprawy prawne na przykład, że nadarza się jakaś okazja, żeby zawalczyć o prawne, jakieś takie sytuacje, nie wiem, nawet może zawalczyć o, o zdrowie, o różne sprawy, ale bardzo mi się to łączy z pracą. Zdrowie dla Was na jutro. Coś się moim zdaniem dzieje u Was w organizmie, natomiast Wy to moim zdaniem wychwyciliście. Mm. Uważam, że tu będzie zmiana leczenia jeszcze, jeżeli chodzi o zdrowie. Jeżeli macie jakieś dolegliwości, wychwyciliście, poszliście do lekarza, to ja uważam, że tutaj jeszcze będzie zmiana leczenia. Bądźcie trochę jak gąbka, czyli chłonni wiedzy. Mm, I bo karty pokazują, że okej, nawet dostaniecie może jakieś leki, coś tam i tak dalej, ale to się nie skończy. Ta choroba się jakby nie skończy, to się będzie ciągnęło, dopóki nie zostanie zmienione leczenie. Że trzeba będzie jeszcze jakby zmienić leki albo coś takiego, żeby całkiem wyzdrowieć. Co wy macie w głowie, moi drodzy? No chcecie świętować, macie nadzieję, że za parę miesięcy już będzie u was jakoś tak fajnie wszystko, że będzie spokój, że znajdziecie czas dla siebie. Tak jakby patrzycie w przyszłość, myślicie sobie, za parę miesięcy to już będzie u mnie dobrze. Co w miłości?
Może być taka sytuacja, że jeżeli się z kimś kłócicie cały czas o coś, nie zgadzacie się w relacji, znajomości, w partnerstwie, to karty pokazują, że co w miłości? Możecie się odwrócić od tych kłótni. Hmm. Ja mam wrażenie, że tutaj może być taka sytuacja, że odwrócicie się od kłótni, trochę się zamkniecie w sobie, po prostu po cichu się oddalicie. W ogóle to jest takie trochę przerażające, bo te karty pokazują, że wiecie, dobrze by było... Sztuką jest zamknąć po cichu drzwi, o, w ten sposób za sobą. Uważam, że wielką sztuką. I tu się karty pokazują, że może taka być sytuacja, że już nawet nic nie powiecie, tylko po prostu odwrócicie się i oddalicie się, zamkniecie się trochę w sobie. Może stwierdzicie, że czujecie się oszukiwani i dlatego tak będzie? Jaka wiadomość dla Was z góry? Będzie dobrze. Oj, będzie dobrze. Tylko teraz tak. Przepraszam Was bardzo. Hmm. Jaka rada dla Was z góry? Wy marzycie o relacji przeznaczeniowej, tak Wam powiem, bo te karty mówią, że to jest relacja przeznaczeniowa. E, wy jesteście rozmarzeni na taki temat, że wy przypadkowo gdzieś tam spotkacie miłość swojego życia. Albo marzycie sobie o tym, że kiedyś doszło do takiej sytuacji, że ja spotkam swoją miłość swojego życia, relację taką typowo na maksa przeznaczeniową przez przypadek. To karty mówią z góry, nie stanie się tak. Mm, wybaczcie mi, że ja wam takie rzeczy mówię, ale te karty mówią, nie, nie stanie się tak. Nie ma czegoś takiego, że ty będziesz sobie żyć i tak dalej, to nagle cyk i gdzieś tam kiedyś przyjdzie. Nie, w waszym przypadku te karty pokazują, że to tak się nie zadzieje. Nie żyjcie iluzją i marzeniami. Karty pokazują, jesteś tu i teraz. Jeżeli chcesz w przyszłości zawalczyć o jakąś fajną, poważną znajomość, przepraszam, zawalczyć to jest złe słowo, ale jeżeli chcesz mieć w przyszłości jakąś taką znajomość, musisz coś z siebie dać. To nie przyjdzie, to nie jest tak, że wy sobie będziecie marzyć i to cyk i pstryknięcie palcami i to gdzieś kiedyś kliknie, przyjdzie. Nie. Taka relacja przeznaczeniowa, hmm, to chyba trochę inaczej, bo tu karty mówią o tym, że trzeba by było e, przyjrzeć się też tej osobie na dzień dobry. Jeżeli nawet spotkacie taką osobę, to trzeba się jej przyjrzeć, żeby wam się nie wydawało, że ta pierwsza osoba, którą gdzieś tam spotkacie, to będzie miłość przeznaczeniowa i w ogóle wszystko będzie inaczej, lepiej i tak dalej. Nie, tu karty mówią, to ty musisz zweryfikować, kogo ty też chcesz, tak? To ty musisz napotykać tą osobę, tamtą i jeszcze kolejną, żebyś to ty zweryfikował albo zweryfikowała, jaka osoba mm, do ciebie pasuje. Tu nie ma nic bajkowego, słuchajcie, w tych kartach. Nic. Nie żyjcie iluzją i marzeniami. Jeżeli chcecie mieć taką relację przeznaczeniową, też w jakiś sposób musicie jej poszukać. Hmm. Tak mi to się pokazało.
Karta dla Was, drzewo życia. Hmm. Prawdziwy skarb kryje się w Twoim wnętrzu. Odnajdziesz go w sobie. Jeżeli Wam się tym bardziej wydaje, że ktoś może być osobą, która poukłada Wam życie, no to chyba trzeba trochę zmienić zdanie, bo może być taka sytuacja, że to Wy komuś poukładacie życie. No, bo przy Was tu jest bardzo dobra energia. Hmm. Prawdziwy skarb kryje się w Twoim wnętrzu. Być może naprawdę jesteście takim skarbem, o czym nie macie pojęcia. I to Wy poukładacie komuś życie, a nie ktoś Wam. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.